Welcome to part two of What's Wrong with Calvinism.
Witam w drugiej części wykładu Błędy kalwinizmu.
In part one, I laid out essentially what Calvinism is and identified the key concept you need to understand in order to truly understand the deepest differences between Calvinism and Arminianism.
W pierwszej części omówiliśmy podstawy kalwinizmu i określiliśmy kluczowe pojęcie pozwalające zrozumieć najpoważniejszą różnicę między kalwinizmem i arminianizmem.
And that issue is the nature of human freedom.
Chodzi o naturę wolności człowieka.
You will recall that Calvinists affirm a concept of freedom that is called compatibilism, which is the view that freedom and determinism are fully compatible.
Jak pamiętacie, kalwiniści przyjmują pogląd zwany kompatybilizmem, wedle którego wolność i determinizm są w pełni kompatybilne.
That is to say, God can totally determine all of our actions, and yet we can be perfectly free.
To znaczy, że Bóg może całkowicie zdeterminować wszelkie nasze działania, a jednak możemy być całkowicie wolni.
How? Because God causes us to have the desires, wishes, thoughts, and so on that we have, so that we always act according to our wishes.
Jak? Ponieważ Bóg sprawia w nas pragnienia, skłonności, myśli i wszystko, co mamy, zatem zawsze wybieramy to, co chcemy.
So whenever a person makes a choice, he is doing what he wants to do, even though God has caused him to have the wishes, thoughts, and desires that he does.
Zatem jeśli ktokolwiek dokonuje wyboru, wybiera to, co chce, mimo że Bóg sprawia w nim odpowiednie myśli i pragnienia będące źródłem wyboru.
Now, let's begin uh, to enter into the distinctive issue uh, that I'm going to talk about today, which is the heart of what is wrong with Calvinism.
Przejdźmy do konkretnej sprawy, o której powiem dzisiaj, a która jest sednem błędu kalwinizmu.
Here's where I'm going to explore the deepest issues between Calvinism and Arminianism.
Zbadamy najpoważniejszą kwestię różniącą kalwinizm od arminianizmu.
Some people think the issue is sovereignty.
Niektórzy uważają, że jest nim suwerenność, że kalwiniści wierzą w Bożą suwerenność, a arminianie nie wierzą.
Calvinists believe in sovereignty, Arminians don't. Absolutely not.
To nieprawda.
Arminians also believe in sovereignty, they just don't understand it the way that Calvinists do.
Arminianie również wierzą w suwerenność, tylko rozumieją ją inaczej niż kalwiniści.
Arminians also believe in the authority of the Bible. Some people think, well, it's all about Calvinists take the Bible seriously, Arminians don't.
Arminianie również wierzą w autorytet Biblii.
No, that's not the deepest issue either.
Zdaniem niektórych kalwiniści traktują Biblię poważnie w przeciwieństwie do Arminian.
Arminians also believe that the Bible is God's word. It is the standard, it is the final word for doctrine, faith, and practice, and so on.
Nie. Arminianie również uważają, że Biblia jest Słowem Bożym, standardem doktryny wiary i praktyki.
Well, to get a clue, let me begin with a quote from a classic Calvinist theologian, Arthur W.
Pozwólcie, że przechodząc do sedna zacytuję klasyka teologii kalwinistycznej Artura W.
Pink. And uh, this is the sort of statement that when you first hear it, many people will find it somewhat shocking.
Pinka. Dla wielu, którzy usłyszą po raz pierwszy to zdanie, jego stwierdzenie będzie szokujące.
And here's what Pink says, and I quote, "When we say God is sovereign in the exercise of his love, we mean that he loves whom he chooses.
Oto co mówi. Gdy mówimy o Bożej suwerenności w okazywaniu Jego miłości, mamy na myśli, że On kocha tych, których wybiera.
God does not love everybody."
Bóg nie kocha wszystkich.
Notice this last line in particular, God does not love everybody, according to Arthur Pink.
Zauważmy szczególnie ostatnie zdanie. Bóg nie kocha wszystkich, według Artura Pinka.
Now, a lot of people will find this shocking, including a lot of Calvinists.
To jest szokujące dla wielu ludzi, z kalwinistami włącznie.
I know from my experience with dialoguing and debating lots of Calvinists as well as, read, as well as reading their works.
Wiem to zarówno z doświadczenia w rozmowach i debatach z nimi, jak z czytania ich prac.
Many Calvinists would uh, want to insist that they, no less than Wesleyans and Arminians, believe that God loves everybody.
Wielu kalwinistów podkreśla nie mniej niż Wesleyanie czy Arminianie, że Bóg kocha wszystkich.
But now let's look at an interesting argument that I'm going to call the Calvinist conundrum, which illustrates why Arthur Pink would say such a thing.
Przyjrzymy się jednak interesującemu argumentowi, który nazwałem kalwinistyczną zagadką, ilustrującą, dlaczego Artur Pink mówi coś takiego.
Premise number one, God truly loves all persons.
Przesłanka numer jeden. Bóg naprawdę kocha wszystkich ludzi.
All right, so here's the claim is uh, God's love is universal.
Czyli Boża miłość jest uniwersalna, a nie tylko dla wybranych, czyli dotyczy wszystkich ludzi.
It's not only for the elect. It is in fact for all persons. Premise number two of the argument.
Przesłanka numer dwa.
Truly, to love someone is to desire their well-being and to promote their true flourishing as much as you properly can.
Kochać kogoś naprawdę oznacza pragnąć jego dobra i działać na rzecz jego rozwoju tak bardzo, jak tylko możemy.
So here's the definition of what true love amounts to.
To jest definicja prawdziwej miłości.
If you really love someone, you desire their well-being.
Jeśli naprawdę kogoś kochacie, to pragniecie jego dobra, pragniecie jego rozwoju i robicie co tylko możecie, żeby właściwie o to dbać.
You desire their flourishing. And in fact, you do what you can to promote it properly. And by that I mean in a way that's not inconsistent with the flourishing of other persons or with, uh, other sorts of goals that it may be incompatible with.
Oczywiście nie w sposób, który szkodziłby dobru innych lub sprzecznie z innymi celami, które byłyby z tym sprzeczne.
But insofar uh, as it's compatible with other persons' flourishing, if you truly love someone, you promote their flourishing as much as you can.
Lecz jeśli jest to kompatybilne z dobrem innych ludzi, to kochając kogoś naprawdę działamy dla jego dobra tak bardzo, jak tylko możemy.
Premise number three, the well-being and true flourishing of all persons is to be found in a right relationship with God, a saving relationship in which we love and obey Him.
Przesłanka numer trzy. Dobro i prawdziwy rozwój ludzie znajdują we właściwej relacji z Bogiem. Zbawczej relacji, w której Go kochamy i jesteśmy Mu posłuszni. Jest to podstawowe twierdzenie każdej antropologii chrześcijańskiej.
Now, this is just a basic uh, claim of, of any Christian anthropology, that if you're a human being made in the image of God, your true flourishing, your true meaning, your true happiness, your true satisfaction is found in a right relationship with God.
Jeśli istota ludzka została stworzona na obraz Boga, to jej prawdziwy dobrostan i prawdziwy sens istnienia, prawdziwe szczęście, prawdziwe spełnienie zależy od właściwej relacji z Bogiem.
That's what we were created for.
Po to Bóg nas stworzył, tak zostaliśmy zaprojektowani na początku, aby uwielbić Boga i cieszyć się relacją z Nim na zawsze.
That's why God designed us from the beginning to live in man is to glorify God and enjoy Him forever. Premise number four, God could determine all persons freely to accept a right relationship with Himself and be saved.
Przesłanka numer cztery. Bóg mógł sprawić, by wszyscy ludzie dobrowolnie zaakceptowali właściwą relację z Nim i zostali zbawieni.
Now, this is a striking claim that at first glance a lot of people might be puzzled by, but again, this goes back to our talk yesterday about this, this difference between how Calvinists understand freedom and Arminians and Wesleyans do.
To jest uderzające stwierdzenie, które na pierwszy rzut oka może dziwić, ale odnosi się ono do poprzedniego wykładu o tym, jak kalwiniści rozumieją wolność, w odróżnieniu od Arminian i Wesleyan.
Because again, remember, as Calvinists understand freedom, it is compatible with complete determinism.
Przypominam, że dla kalwinisty wolność jest kompatybilna z całkowitym determinizmem.
So when their understanding of freedom, God could, if he chose, if he wanted to, determine all persons to freely love him, accept a right relationship with him, and be saved.
Zatem według kalwinistycznego rozumienia wolności Bóg mógł, gdyby chciał, sprawić, by wszyscy ludzie sami chcieli Go kochać, mieć z Nim właściwą relację i być zbawieni.
How?
Jak?
He could give them those desires.
Mógł dać im pragnienia, mógł dać im myśli, pragnienia takie, żeby chcieli przyjść do Chrystusa, całkowicie dobrowolnie, jak mówi oryginał Konfesji Westminsterskiej.
He could give them the kind of thoughts. He could give them the wishes so that they would choose and come to Christ most freely, as the Westminster Confession puts it. Now, the conclusion of the argument is this.
Wniosek z tych przesłanek jest taki.
Therefore, all will be saved.
Zatem wszyscy będą zbawieni.
Now, notice the conclusion of this argument, which is fairly straightforward, is universalism, universal salvation, that everybody's going to be saved.
Zauważcie, że wniosek tej argumentacji jest oczywisty, a jest nim uniwersalizm. Uniwersalne zbawienie, czyli wszyscy będą zbawieni.
Now, here is the problem.
I tutaj mamy problem.
Most Calvinists, by far, <clears throat> are not universalists.
Większość kalwinistów nie wyznaje uniwersalizmu.
They do not believe that God is going to save everybody.
Nie wierzą, że Bóg zbawi wszystkich.
They believe that some, in fact, many Calvinists believe that many persons are going to be lost.
Uważają, że niektórzy, a zdaniem wielu kalwinistów wielu ludzi będzie potępionych.
Now, here's why this is a conundrum for Calvinists.
Oto dlaczego jest to zagadka dla kalwinisty.
If you reject the conclusion, and if the logic of the argument is sound, which I believe it is, then this means you have to reject one or more of the previous premises.
Jeśli odrzucasz wniosek i logika argumentacji jest poprawna, a moim zdaniem jest, to znaczy, że musisz odrzucić co najmniej jedną z podanych przesłanek.
But the question is, which of the premises are you going to reject?
Pytanie, którą przesłankę odrzucisz?
Number four is very much a part of what Calvinism is committed to as compatibilists.
Przesłanka czwarta dokładnie wynika z tego, w co wierzą kalwiniści, będąc kompatybilistami.
Number three, that basic definition that the true uh, source of satisfaction and flourishing for all persons is a right relationship with God, it's basic anthropology that no Orthodox Christian can deny.
Przesłanka trzecia. Twierdzenie, że prawdziwym źródłem dobra i rozwoju wszystkich ludzi jest właściwa relacja z Bogiem, jest podstawą antropologii, której żaden prawowierny chrześcijanin nie zaprzeczy.
So the only two premises To deny are premises number two and premise number one.
Zatem jedyne przesłanki, jakie pozostały do odrzucenia, to przesłanka numer dwa i przesłanka numer jeden.
So, to deny that all persons are saved, if you are a compatibilist, you must deny that God loves all persons, or if you don't want to say that, then you must be prepared to say that you don't agree that truly to love someone is to promote their true flourishing and their true satisfaction.
Czyli aby zaprzeczyć, że wszyscy będą zbawieni, będąc kompatybilistą, musisz zaprzeczyć, że Bóg kocha wszystkich ludzi, albo jeśli nie chcesz tego powiedzieć, musisz być przygotowany do zaprzeczenia, że prawdziwa miłość polega na pragnieniu prawdziwego dobra danej osoby i działaniu na rzecz jej spełnienia.
Now, this, I think, explains exactly why Arthur Pink, this classic Calvinist theologian, says this thing that might immediately seem rather shocking.
Moim zdaniem to wyjaśnia, dlaczego Arthur Pink, klasyczny teolog reformowany, mówi coś, co brzmi szokująco.
He just on the face of it says, look, God doesn't love everybody.
Mówi prosto i bez ogródek. Słuchaj, Bóg nie kocha wszystkich ludzi.
He understands the logic of Calvinism perfectly.
On doskonale rozumie logikę kalwinizmu.
That if God determines everything, and some people are lost, then God must not love those persons because he could have saved them, but he chose not to.
Jeśli Bóg sprawia wszystko, a niektórzy ludzie są potępieni, to Bóg ich nie kocha, bo mógłby ich zbawić, ale tego nie zrobił.
And since he chose not to, he clearly does not love those persons.
A skoro nie chciał ich zbawić, to znaczy, że ich nie kocha.
So there you have frank, uh, straightforward, unapologetic Calvinism that embraces the logic of the position without simply trying to be evasive.
Mamy tu szczery, podany wprost i bez żenady kalwinizm, który konsekwentnie przyjmuje logikę własnych przekonań bez próby bałamucenia kogokolwiek.
Now, here's the problem.
Problem polega na tym, że większość kalwinistów nie jest taka szczera.
Most Calvinists are not so frank. Most Calvinists are not so straightforward.
Większość kalwinistów nie mówi tak wprost.
Most Calvinists are not so willing to embrace the logical implications of what their position commits them to hold.
Większość kalwinistów niechętnie uznaje konsekwencje logicznych wniosków wynikających z ich własnych przekonań.
So what we typically find among Calvinists is say, no, no, we believe God loves everybody too.
Najczęściej mówią: nie, nie, my również uważamy, że Bóg kocha wszystkich, a nawet podkreślamy ten fakt.
In fact, we insist upon it.
Jak mogą mówić to poważnie?
So how do they say this with a straight face? Well, let me give you a good example of another Calvinist thinker.
Oto dobry przykład. Zacytuję innego kalwinistycznego myśliciela.
And here is D A Carson, a distinguished uh, Calvinist New Testament scholar uh, from Trinity Evangelical Divinity School.
Oto D A Carson, znakomity reformowany znawca Nowego Testamentu z Trinity Evangelical Divinity School. Cytuję.
And I quote, "When I've preached or lectured in Reformed circles, I have often been asked the question, do you feel free to tell unbelievers that God loves them?
Gdy głoszę kazania lub nauczam w środowiskach reformowanych, często pada pytanie, czy nie czujesz skrępowania, mówiąc niewierzącym, że Bóg ich kocha?
From what I've already said, it is obvious that I have no hesitation in answering this question from young Reformed preachers affirmatively.
Z tego, co już powiedziałem, wynika, że oczywiście nie waham się odpowiadać młodym kaznodziejom reformowanym pozytywnie.
Of course, I tell the unconverted that God loves them."
Oczywiście mówię nienawróconym, że Bóg ich kocha.
Now notice, he says, I have no hesitation.
Zauważcie, on mówi, że się nie waha.
I have no problem whatever telling the unconverted that God loves them.
Bez problemu mówi nienawróconym, że Bóg ich kocha.
But here's the question.
Ale pojawia się pytanie, jak uczciwy kalwinista może powiedzieć coś takiego?
How can an honest Calvinist say this? How can a Calvinist who understands the implications of his views say, of course I tell the unconverted God loves them?
Jak kalwinista rozumiejący wnioski z własnych poglądów może powiedzieć, oczywiście mówię nienawróconym, że Bóg ich kocha?
Here's the problem. The unconverted may not be elect.
Problem polega na tym, że nienawrócony może nie być wybrany.
They may not be people for whom God has chosen to give salvation, or to whom God has chosen to give salvation.
Może nie być człowiekiem, którego Bóg wybrał, żeby mu dać zbawienie.
They may be persons that God has chosen to pass over, who will consequently be damned forever.
Może być człowiekiem, którego Bóg zdecydował się pominąć i który w konsekwencji będzie wiecznie potępiony.
How can you say with a straight face to such persons, of course I say God loves people like this?
Jak możesz powiedzieć takiej osobie z całą powagą, oczywiście, Bóg kocha takich ludzi jak ty?
Well, here Carson makes a really interesting move.
Tutaj Carson wykonuje bardzo ciekawe posunięcie.
He distinguishes three kinds of love, and let us look at these.
Wyróżnia trzy rodzaje miłości, którym się teraz przyjrzymy.
First of all, he points out what he calls God's providential love over all that he has made.
Po pierwsze, wyróżnia Bożą miłość opatrznościową wobec całego stworzenia.
And here Calvinists like to quote that, uh, that verse from uh, the New Testament where Jesus says, the rain falls on the just and the unjust.
Tutaj kalwiniści lubią cytować werset z Nowego Testamentu, gdzie Jezus mówi, że deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych.
So whether you are a Christian, whether you are elect or not, God sends the rain on your garden.
Zatem, czy jesteś chrześcijaninem, czy wybranym, czy nie, Bóg spuszcza deszcz na twój ogródek i obdarza cię opatrznościowym błogosławieństwem, powietrzem, pokarmem, czy nawet powodzeniem materialnym i tak dalej.
God gives you uh, providential blessings, air to breathe, food to eat, uh, maybe even financial success and other kinds of blessings. So God loves you in that sense of the word.
Czyli Bóg kocha cię w tym znaczeniu słowa.
Now, secondly, there is God's salvific stance toward this fallen world.
Po drugie, Bóg przyjmuje zbawczą postawę wobec upadłego świata, to znaczy, że zaprasza, czyli przyjmuje postawę zaproszenia całego świata do przyjęcia Chrystusa.
Now, what does that mean? That means that God invites, takes a stance of inviting the whole world to accept Christ. So the Calvinist says, whosoever will may come.
Więc kalwinista powiada, że każdy, kto chce, może przyjść.
In other words, God invites everyone to accept the gospel and to believe in Jesus.
Innymi słowy, Bóg zaprasza, przyjmuje postawę zapraszającą wszystkich, by przyjęli Ewangelię i uwierzyli w Jezusa.
And then thirdly, there is God's particular effective selecting love only toward the elect.
I po trzecie, istnieje szczególna, skuteczna i wybiórcza miłość Boga do Jego wybranych.
Now, here again is the problem.
Tutaj znów mamy problem.
All that Carson can know with respect to the unconverted is that God loves them in the first two senses of the word.
Jeśli chodzi o nienawróconych, Carson może wiedzieć tylko tyle, że Bóg kocha ich w pierwszych dwóch znaczeniach tego słowa, że spuszcza deszcz na ich ogródki i zaprasza ich do przyjęcia Ewangelii.
He sends rain to fall on their garden, and he invites them to accept the gospel. So he can say to all the, all the unconverted, whosoever will may come, accept Christ, believe the gospel.
Czyli może powiedzieć do wszystkich nienawróconych, kto chce, niech przyjdzie. Przyjmijcie Chrystusa, uwierzcie Ewangelii.
But here's the difficulty. If you're not elect, you can't possibly accept the invitation.
Ale tu mamy trudność. Jeśli nie jesteś wybranym, to nie możesz przyjąć zaproszenia. Jeśli nie jesteś jednym z wybranych, za których Chrystus umarł w szczególnym, wybiórczym sensie, to nie będziesz chciał przyjść do Chrystusa.
If you're not one of the elect for whom Christ died in this special selective sense, you will not want to come to Christ. You will steadfastly reject the invitation.
Będziesz uparcie odrzucał zaproszenie. Nie będziesz miał odpowiedniej wiary i pragnień, bo Bóg ci ich nie da i nie oświeci twego umysłu, jak to ujmuje konfesja westminsterska.
You will not have the right kind of beliefs, desires, because God will not give those desires and beliefs to you. He will not enlighten your mind, as the Westminster Confession puts it. So here's the problem.
Zatem mamy problem.
If the only sense in which God loves the unconverted that you can be sure of are these first two senses, God sends the rain to fall on your garden, and he invites you to accept the gospel even though you can't possibly respond positively to the invitation, how can Carson or any other Calvinist say with a straight face to the unconverted, of course I say God loves you.
Jeśli Bóg kocha nienawróconych tylko w tym sensie, że spuszcza deszcz na ich ogródki i zaprasza ich do przyjęcia Ewangelii, ale oni nie mogą odpowiedzieć pozytywnie na to zaproszenie, to jak Carson lub którykolwiek kalwinista może powiedzieć całą powagą takim ludziom: oczywiście mówię, że Bóg was kocha. Oczywiście mówię nienawróconym, że Bóg ich kocha.
Of course I tell the unconverted God loves them. Because for all he knows, this may be the only sense in which God loves the non-believer.
Przecież może być tak, że słuchacze nie są wybrani, że Bóg nie kocha ich w zbawczym, wybiórczym sensie.
Consider an analogy. Suppose a, a scientist uh, needed some very healthy subjects for some very painful experiments he wanted to do.
Rozważmy pewną analogię. Wyobraźmy sobie naukowca. Potrzebuje on bardzo zdrowych ludzi do bardzo bolesnego eksperymentu, który ma zamiar przeprowadzić.
And these subjects would, uh, would not only cause their subjects enormous pain, but they would, they would eventually die as a result of these, these excruciating, painful experiments.
Eksperyment sprawi, że ludzie ci umrą w męczarniach w wyniku tych eksperymentów, o czym naukowiec wie.
Now, in order to get these Healthy subjects, this scientist, for thirty years, let's say, gives these persons the best of treatment from the very birth up to their thirtieth birthday.
Aby przygotować obiekty doświadczeń, naukowiec, powiedzmy przez trzydzieści lat, zapewnia im najlepsze traktowanie.
They have the best food.
Od ich narodzin do trzydziestych urodzin.
Uh, they're provided with the best of clothing, housing, exercise facilities, and so on.
Mają najlepsze pożywienie, zapewnione najlepsze ubrania, domy, siłownie i tak dalej, żeby osiągnęli najlepszą możliwą kondycję fizyczną w wieku lat trzydziestu.
They're in top-notch physical shape. All of their wants are taken care of up to age thirty, at which point they're subjected to these excruciating, painful experiments, after which they eventually die a painful death.
Kiedy to zostaną poddani tym bolesnym eksperymentom, w trakcie których umierają w męczarniach.
Now, could you say with a straight face that the scientist loved these subjects simply because he treated them well for thirty years in preparation for these experiments?
Czy moglibyście z całą powagą powiedzieć, że ów naukowiec kocha te osoby? Dlatego, że dobrze traktował je przez trzydzieści lat, przygotowując je do swojego eksperymentu?
I think nobody could say with a straight face that he did.
Myślę, że nikt nie mógłby tego powiedzieć na poważnie.
Now, of course, no analogy is perfect. Damnation is far worse than being tortured to death by a scientist involved in painful experiments.
Oczywiście żadna analogia nie jest doskonała. Potępienie jest o wiele gorsze niż śmierć w wyniku tortur zadawanych przez naukowca w ramach eksperymentu.
So if God sends the rain on the gardens of the elect, if he gives them the greatest of blessings, but then damns them at the end of the day for eternity, it's hard to see how anybody could say with a straight face that God loves these persons.
Więc jeśli Bóg spuszcza deszcz na ogródki niewybranych i obdarza ich największym błogosławieństwem, a na zakończenie posyła ich na wieczne potępienie, to trudno byłoby powiedzieć na poważnie, że ich kocha.
Indeed, Christ could not have put it more plainly when he said, "What is a man profited if he gains the whole world and loses his own soul?"
I rzeczywiście Chrystus nie mógł powiedzieć tego wyraźniej, mówiąc: cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał, a na duszy swej szkodę poniósł.
So even if, it, even if God gives the unelect the whole world in terms of material blessings, but withholds from them the thing that really counts, that really matters for true human flourishing, a right relationship with himself and salvation, then the person is not truly loved by God, and it's hard to see how anybody could claim otherwise.
Więc nawet gdyby Bóg dał niewybranemu cały świat w sensie błogosławieństw materialnych, ale nie dałby mu tego, co naprawdę liczy się dla prawdziwego ludzkiego dobra, czyli właściwej relacji z Nim i zbawienia, to ta osoba nie byłaby prawdziwie kochana przez Boga i trudno mi sobie wyobrazić, jak ktoś mógłby twierdzić, że jest inaczej.
One final thought before concluding this segment.
Jedna ostatnia myśl przed zakończeniem tej części.
Sometimes Calvinists are prepared to concede that God could, at least so far as freedom is concerned, save all people, because freedom and determinism are compatible.
Czasem kalwiniści twierdzą, że Bóg mógłby, przynajmniej jeśli chodzi o wolność, zbawić wszystkich ludzi, bo wolność i determinizm są kompatybilne, lecz Bóg ma inne cele, które są ważniejsze i wykluczają pragnienie zbawienia wszystkich ludzi.
However, God has other kinds of goals that are higher, that are incompatible with saving all persons. So the problem isn't freedom, it's other goals and objectives God has.
Czyli problemem nie jest wolność, lecz inne cele, które Bóg posiada.
And this is suggested by John Piper, uh, and here, here he is following other classic uh, theologians, in particular John Calvin.
Takie sugestie wysuwa John Piper i inni teolodzy, a przede wszystkim sam Jan Kalwin.
And John Calvin wrote the following.
Kalwin pisze: potępieni zostali oddani na żer swojej nieprawości, ponieważ zostali wzbudzeni przez sprawiedliwy, lecz niezbadany sąd Boży, by okazać Jego chwałę w ich potępieniu.
Calvin wrote that the reprobate, quote, have been given over to this depravity because they have been raised up by this just but inscrutable judgment of God to show forth his glory in their condemnation. Now the idea here is this.
Chodzi tutaj o to, że Bóg nie byłby w pełni uwielbiony, gdyby niektórzy ludzie nie zostali potępieni.
God would not be fully glorified if some people weren't damned. For God's full glory to be displayed, he has to display his wrath fully.
Bo aby objawiła się sprawiedliwa chwała Boża w pełni, musi się objawić Jego gniew, a to wymaga potępienia pewnych ludzi na zawsze.
His wrath can only be fully displayed if he damns some people forever, and it would not be right if God isn't fully glorified, so he needs to damn some people.
A ponieważ Bóg powinien odebrać sobie chwałę, potrzebuje do tego potępić ludzi.
Now this is really a curious kind of claim to make, because it puts God as the sovereign of the universe in the rather awkward position of needing evil to be fully glorified.
To jest dziwne stwierdzenie. Stawia ono Boga, władcę wszechświata, w nieco dziwnej sytuacji, w której potrzebuje zła, żeby w pełni odebrać sobie chwałę.
In fact, God can't be fully God if he isn't fully glorified, so he needs to damn people.
W zasadzie Bóg nie może być w pełni Bogiem, jeśli nie jest w pełni uwielbiony, więc potrzebuje potępić ludzi, potrzebuje zła i grzechu, żeby być w pełni Bogiem.
He needs evil, he needs sin fully to be God. This is a highly problematic claim in its own right.
To jest wysoce problematyczna teza.
But it's really deeply at odds with other things, again, that Calvinists want to say.
Jest ona również głęboko sprzeczna z innymi tezami kalwinistów.
So listen again to, uh, to a line from John Piper.
Posłuchajcie kolejnej wypowiedzi Johna Pipera. Oto fragment, który mi się naprawdę podoba.
And here's a passage from Piper that I uh, really like.
Właściwie jest to jeden z moich ulubionych cytatów ze współczesnych autorów reformowanych.
In fact, it's one of my favorite lines from contemporary Calvinist writing.
Oto co pisze Piper.
And here's what Piper says. But is it loving for God to exalt his own glory?
Lecz czy wywyższenie swej chwały jest objawem miłości Bożej? Tak jest.
Yes, it is. And there are several ways to see this truth clearly.
I możemy tę prawdę widzieć na różne sposoby.
One way is to ponder this sentence.
Jednym z nich jest rozważenie następującego zdania.
God is most glorified in us when we are most satisfied in him.
Bóg jest najbardziej uwielbiony w nas, gdy my jesteśmy najbardziej spełnieni w Nim. Być może jest to najważniejsze zdanie w mojej teologii.
This is perhaps the most important sentence in my theology. If it is true, then it becomes plain why God is loving when he seeks to exalt his own glory in my life.
Jeśli jest prawdziwe, to staje się jasne, dlaczego Bóg objawia swą miłość, gdy pragnie się uwielbić w moim życiu.
For that would mean that he would seek to maximize my satisfaction in him, since he is most glorified in me when I am most satisfied in him.
Bo to oznaczałoby, że będzie On pragnął maksimum mojego spełnienia w Nim, skoro On odbiera sobie największą chwałę we mnie, gdy ja jestem najbardziej spełniony w Nim.
Notice, God is most glorified in us when we are most satisfied in him.
Zauważcie, Bóg jest najbardziej uwielbiony w nas, gdy my jesteśmy najbardziej spełnieni w Nim.
I could not possibly agree more than I do with this claim.
Całym sercem zgadzam się z tym twierdzeniem.
But here's the question.
Ale powstaje pytanie, jeśli to jest prawda, to dlaczego Bóg potrzebuje potępić kogokolwiek na zawsze, żeby się w pełni uwielbić?
If this is true, why does God need to damn anybody forever for his, for him to be fully glorified? If he could save everybody, according to Calvinism, with their freedom intact?
Jeśli mógłby zbawić wszystkich zgodnie z kalwinizmem, bez naruszania ich wolności?
It seems very hard to make any sense of this at all.
Trudno zrozumieć, jaki to miałoby w ogóle mieć sens.
So again, here is the deepest issue, the deepest divide between Wesleyans and Calvinists and, and, and Wesleyans, uh, Calvinists and Arminians.
Zatem tutaj mamy największy problem i najpoważniejszą różnicę między wesleyanizmem i kalwinizmem lub kalwinistami i arminianami.
It's not God's sovereignty.
Nie chodzi o Bożą suwerenność, nie chodzi o autorytet Biblii.
It's not biblical authority. It's a question of God's character.
To jest kwestia charakteru Boga.
What truly glorifies God?
Co naprawdę przyczynia się do Jego uwielbienia?
Is God glorified when we are most satisfied in him for all persons?
Czy jest On najbardziej uwielbiony wtedy, gdy my jesteśmy w Nim najbardziej spełnieni?
Does God truly, sincerely love all persons and want their true flourishing?
I to odnosi się do wszystkich? Czy Bóg prawdziwie i szczerze kocha wszystkich ludzi, pragnąc ich spełnienia?
The Wesleyan Arminian answers unequivocally, sincerely yes to that question and doesn't have to hide behind evasive claims about what God's love really means, whereas the Calvinist either has to outright deny it, a la Arthur Pink, and say God doesn't love everybody, or engage in evasive claims a la Carson.
Teologia weslejańsko-arminiańska odpowiada zdecydowanie i szczerze twierdząco na to pytanie i nie musi się chować za bałamutnymi definicjami Bożej miłości, podczas gdy kalwinista musi albo wprost zaprzeczyć jak Arthur Pink i stwierdzić, że Bóg nie kocha wszystkich, albo wdać się w bałamutne zapewnienia a la Carson.
Of course, I tell the unconverted God loves them, but defining love in such a way that were it honestly spelled out, nobody could buy it as a genuine account of what love is all about.
Oczywiście mówię nienawróconym, że Bóg ich kocha, lecz definiując miłość w taki sposób, że gdyby uczciwie o tym powiedział, to nikt by tego nie kupił, wiedząc, na czym prawdziwa miłość polega.
In conclusion, let me offer a challenge to my Calvinist friends.
Podsumowując, chciałbym rzucić wyzwanie moim kalwinistycznym przyjaciołom.
It has been my, my conviction for some time that Calvinism maintains credibility in contemporary culture, largely by force of evasion and misleading rhetoric.
Jestem przekonany, że wiarygodność kalwinizmu we współczesnej kulturze polega w głównej mierze na stosowaniu bałamutnej retoryki, która wprowadza słuchaczy w błąd.
So here's the challenge I would offer my Calvinist friends.
Oto wyzwanie dla przyjaciół kalwinistów. Po prostu bądźcie uczciwi wobec własnych przekonań.
Simply be forthright in what you really believe.
Bądźcie uczciwi, stawiając czoła implikacjom waszej własnej teologii.
Simply be forthright in facing the implications of where your theology goes.
Be like Pink, who simply says forthrightly, God does not love everybody.
Tak jak Pink, który mówi po prostu szczerze, że Bóg nie kocha wszystkich.
Or if you want to insist that God does love everybody, but not everybody's elect, be forthright in defining just what that means, that God only gives you providential blessings and invites you to accept a message you cannot possibly receive before damning you forever.
Albo jeśli utrzymujecie, że Bóg wszystkich kocha, ale nie wszyscy są wybrani, to bądźcie uczciwi, definiując, co to oznacza. Bóg obdarza was tylko opatrznościowym błogosławieństwem i zaprasza was do przyjęcia przesłania, którego być może nie pozwoli wam przyjąć, a potem potępi was na zawsze.
Or if you believe that so far as freedom is concerned, God could save everybody, but for him to be fully glorified, he needs to damn some people.
Albo jeśli uważacie, że jeśli chodzi o wolność, to Bóg mógłby zbawić wszystkich, ale żeby się w pełni uwielbić, potrzebuje potępić niektórych ludzi, niech to będzie jasne dla waszych niewybranych słuchaczy, że Bóg będzie bardziej uwielbiony, jeśli ich potępi na zawsze, niż wtedy, gdyby ich zbawił, bez naruszania ich wolności definiowanej po waszemu.
So make it clear that on your account, God is more glorified in damning you forever than he would be in saving you, even though, at least so far as freedom is concerned, God could save you with your freedom fully intact. Say that forthrightly and frankly to the converted.
Mówcie to szczerze i wprost ludziom nienawróconym.
Now, let me just uh, also point out, uh, for those who would like to see more detail, I've made this argument more rigorous.
Chciałbym na koniec dodać, że bardziej szczegółowe omówienie tematu, przedstawiające tę argumentację w sposób podlegający rygorom naukowym, można znaleźć w artykule z wydania z lata dwa tysiące jedenastego roku w periodyku Filozofia Christi pod tytułem Dlaczego żaden klasyczny teista, a cóż dopiero prawowierny chrześcijanin, nie powinien być kompatybilistą.
If someone wants to see the fully rigorous version of it, I published an article in the summer of two thousand eleven issue of Philosophia Christi. The article is entitled, Why No Classical Theist, Let Alone Orthodox Christian, Should Ever Be a Compatibilist. So if you want more detail and the fully rigorous version of the argument, consult that article.